Księga Psalmów, Psalm 3. Modlitwa prześladowanego. Panie, jakże wielu jest tych, którzy mnie trapią, jak wielu przeciw mnie powstaje. Wielu jest tych, co mówią o mnie, nie ma dla niego zbawienia w Bogu. A jednak, Panie, Ty jesteś dla mnie tarczą, Tyś chwałą moją i Ty mi głowę podnosisz. Wołam swym głosem do Pana, On odpowiada ze świętej swej góry. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Nie czytam całych psalmów, urywki. To Dawid. Dawid narozrabiał. Wielu było przeciwko niemu, no ale trochę przegiął. Wiem, o co chodzi. Wziął sobie za żonę Batszebę, chyba dobrze powiedziałem imię, żonę swojego generała. Generała zabił. No to, ale z tego związku, a miał ponad 500 żon. Miał chyba 500 żon i chyba z 300 nałożnic. To bogato miał. A mimo to wziął sobie jeszcze kolejną, która nie mogła być jego żoną, ponieważ była już żoną Uriasza, generała. Tak zrobił, że zabił tego generała. Ale z tego związku urodził się Salomon. Najwspanialszy, najmądrzejszy. Może człowiek całego świata. Trudno to mi opisać, ale o Salomonie wszyscy cośmy słyszeli. Z takiego związku, nie z tych 500 ponad żon, które miał, tylko z takiego strasznego związku wyszło coś tak wspaniałego. Niezbadane wyroki nieba. Często mi się wydaje, że sensem, no przecież mógł się urodzić Salomon z pierwszej jego żony. No dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Ale wolną wolę ludzie mają. Dawid podjął takie decyzje. W wyniku tej afery, strasznej afery, stracił swoje królestwo, nie całe, ale niemal całe. Jego dzieci walczyły przeciwko niemu. No miał pełno dzieci, jak miał tyle żon, to miał pełno dzieci. I te dzieci przejęły jego większość królestwa. Straszne. Kiedy dzieci walczą i chcą zabić tatę. Kurczę, niekorzystne. A mimo to Bóg dopuścił tą sytuację.
Bo dopiero po tej historii Dawid stał się niesłychanie pokorny. I te psalmy to są jego odpowiedzią. Wiele się nauczył. To znaczy, jak był wielki, wspaniały, to był wielki, wspaniały. Coś się uczył, ale nie tak szybko. A po tej aferze to jego pokora to sięgnęła nieba. Niesamowite to wszystko, wspaniałe, piękne. Obyśmy my się umieli nauczyć pokory bez takich tragedii. Dobry Boże, ja Ci serdecznie dziękuję za wszystko. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów świętych. Dobry Boże, pobłogosław nas wszystkich, daj nam wszystkie dary Ducha Świętego. Uczyń nas niewidzialnym naszych wrogów i nasze posiadłości. Wszystkim błogosławi Bóg Ojcze, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. To jest moja prawa ręka, a kamera odwraca. Jak widać, literki są odwrotne. Miłego dnia.